Miały być wakacje. Po długiej i męczącej, mam wrażenie, dla wszystkich kampanii wyborczej, wydawało się, że nastąpi choćby chwilowe wyciszenie emocji w życiu publicznym, a tymczasem rozkręca się bardzo emocjonalny, bardzo poważny kryzys polityczny, który na pierwszy rzut oka dotyczy migracji, ale tak naprawdę migracja nie jest jedynym istotnym wymiarem tego, co dzieje się na zachodniej granicy Polski. Bo to jest również, a może przede wszystkim konflikt międzynarodowy, różnica interesów między Polską a Niemcami. Spór, który być może przyczyni się do wyniku tej wielkiej batalii o tak naprawdę zakres kompetencji państw w europejskiej polityce. Bo to właśnie tego może dotyczyć wielka batalia polityczna o migrację. Serdecznie zapraszam Was na materiał. Partnerem programu jest firma X T B, która w swojej ofercie ma między innymi wirtualny portfel z kartą wielowalutową. Obecnie użytkownicy mogą posiadać środki w aż dziewiętnastu walutach z czterech kontynentów. E-Wallet nie pobiera prowizji za wymianę waluty między wirtualnymi portfelami. Narzędzie może okazać się być niezwykle przydatnym w czasie wakacyjnych podróży i nie tylko. Poza tym w aplikacji tysiące możliwości inwestycyjnych, zautomatyzowane plany inwestycyjne, I K E, a od teraz także I K Z E. Oczekiwany produkt, który pozwoli w jeszcze bardziej efektywny sposób inwestować z myślą o przyszłej emeryturze. Link w opisie filmu. Myślę, że na początku materiału warto zadać sobie pytanie, dlaczego sytuacja na granicy zachodniej Polski budzi aż tak wielkie poruszenie? Dlaczego w trybie kryzysowym musi działać rząd? Dlaczego ta sprawa szturmem zdobyła media społecznościowe i zdominowała polskie życie polityczne? Rzecz jasna, migracja sama w sobie jest bardzo emocjon- emocjonującym, budzącym wielkie emocje tematem politycznym. W materiale sprzed paru miesięcy mówiłem Wam o tym, jak szybko postępuje radykalizacja nastrojów względem migracji na całym kontynencie. W żadnym wypadku tutaj Polska nie odbiega od tego trendu. To, co dzieje się w Polsce, nie odbiega od ogólnoeuropejskiego trendu. Wszędzie na kontynencie nastroje względem migracji radykalnie się pogarszają od północy na południe, od wschodu do zachodu, od lewicy po prawicę. By wygrać wybory, często trzeba mieć dzisiaj jednoznacznie antymigracyjną postawę. Prowadzi to do takich sytuacji, i to nie tylko w Polsce, że środowiska, które miały jeszcze niedawno całkiem odmienne stanowisko względem migracji, dziś są względem migracji sceptyczne. Ale o ile migracja jest tutaj tym ładunkiem wybuchowym, to potrzebny był jeszcze zapalnik. I tym zapalnikiem są Niemcy. Polska stała się państwem będącym celem migracji. To jest dla nas absolutnie nowy fenomen, bo na przestrzeni ostatnich setek lat wiele pokoleń Polaków doświadczało trendu odwrotnego. To z tych ziem migrowano, a nie na te ziemię migrowano. Można podawać przykłady odległe i zapomniane, jak wielka fala migracji Polaków, którzy udali się do Brazylii na, na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Jak zdesperowani musieli być ci ludzie. Można też opierać się na przykładach znanych nam wszystkim, jak migracja po wejściu Polski do Unii Europejskiej. Generalnie warto o tym pamiętać, ponieważ Mówiąc bardzo kolokwialnie, ten kij ma dwa końce, to znaczy migracja ma dwa końce, to znaczy ciężko jest o uzyskanie takiej sytuacji, gdzie z danego miejsca nikt nie chce wyjeżdżać i nikt jednocześnie nie chce do tego miejsca przyjeżdżać. To znaczy warto też docenić to z tej perspektywy, że Polska przestała być miejscem, które trzeba opuścić, by mieć nadzieję na lepsze życie. Kiedy ja na przykład byłem jeszcze w szkole, to wizja opuszczenia państwa, by żyć gdzieś indziej, to była właściwie docelowa wizja przyszłości bardzo wielu z nas. Na szczęście ta sytuacja w ciągu ostatnich kilkunastu lat, dwóch dekad radykalnie się zmieniła. W każdym razie Polska jest dzisiaj państwem, do którego oficjalnie już przyjeżdża więcej osób niż z niego wyjeżdża. Polska ma netto dodatnie saldo migracyjne. To, że liczba przybyszów z często bardzo odległych krajów bardzo szybko się w Polsce zwiększa, to widać gołym okiem. Widać to przede wszystkim w wielkich miastach, na czele z Warszawą, gdzie widać to właściwie na każdym kroku, ale ten fenomen dociera już i do Polski powiatowej. Ta sytuacja bardzo dynamicznie się zmienia i jeszcze raz można tutaj bazować na statystykach, ale jednocześnie jest dość oczywiste, że statystyki pokazują tylko jakiś ograniczony wycinek rzeczywistości. Dowód anegdotyczny, czyli taki, który no, niczego końcowo nie udowodnia, ale pokazuje pe- pewną sprawę. Całkiem niedawno jechałem w Uberze z gościem z Azji Centralnej, wyjątkowo rozgadanym gościem z Azji Centralnej. Nie pamiętam, z którego dokładnie państwa był, ale on wprost powiedział mi, że nie ma żadnych dokumentów i nie może wyjechać z kraju, więc od trzech lat nie widział swojej rodziny. Powiedział też, że jeździł też w Niemczech i chociaż można tam więcej zarobić, to znacznie spokojniej i lepiej żyje mu się w Polsce. Ale nie mam pojęcia, w jaki sposób wjechał, w jaki sposób zarabia w ten sposób pieniądze, w jaki sposób żyje. Nie mam pojęcia, w jaki sposób dokładnie to się odbywa. Ale chociaż jeszcze raz, to jest dowód anegdotyczny, to wydaje mi się, że on pokazuje dwa aspekty. Po pierwsze, tak, Polska jest państwem, do którego przyjeżdżają ludzie również zarabiać pieniądze. Polska jest celem migracji. Po drugie, Polska na ten zupełnie nowy dla naszych ziem fenomen na przestrzeni ostatnich stuleci, Polska jako państwo nie jest specjalnie dobrze przygotowana i bardzo wiele rzeczy dzieje się tutaj w szarej strefie. No dobrze, ale przecież to nie Uzbekowie z Uberów, ani budki z kebabami stawiane przez przybyszów z Bangladeszu, czyli to nie jakiś nagły wzrost skali migracji doprowadził do takiego rozchwiania emocjonalnego i politycznego w Polsce. To nie skala migracji na zachodniej granicy doprowadziła do tego, że ludzie skrzykują się, by stać na granicy. To nie afera wizowa wzbudziła tak wielkie emocje polityczne. To nie tragedie czy przestępstwa z udziałem migrantów doprowadziły do jakiegoś długotrwałego, ogólnopolskiego poruszenia. To nie migracja ogólnie jest przyczyną obecnego kryzysu politycznego, a migracja z tą szczególną przyprawą, z tym szczególnym składnikiem, którym są Niemcy. Bo co innego nasza własna nieudolność, co innego jakaś korupcja w w strukturach naszego państwa, co innego brak Zorganizowania, co innego brak przemyślanej naszej polityki migracyjnej, a co innego działania obcego państwa, co innego działania innych służb innego sojuszniczego państwa, które podrzuca na granicę niechcianych migrantów. Może jednak słowa o podrzucaniu migrantów są zdecydowanie na wyrost. Może ja tutaj ulegam jakiemuś emocjonalnemu rozchwianiu, może porywa mnie ferwor politycznego kryzysu. Cóż, myślę, że warto w takim wypadku oddać głos Niemcom, którzy tak opisali sprawę w Die Welt. Całość ma bazować na niemieckim raporcie rządowym, a przynajmniej tak donoszą właśnie niemieckie media. I otóż Niemcy chcieli przekazać Polsce osiemnastoletniego Afgańczyka, ale polska Straż Graniczna odmówiła. Co zatem zrobili Niemcy? I pozwólcie, że teraz zacytuję. Policja Federalna nalegała na zmianę decyzji, jednak dowódca Polskiej Straży Granicznej podobno odmówił Afgańczykowi przekroczenia mostu. Według informacji Spiegla, Policja Federalna później wysłała osiemnastolatka przez granicę do Polski w Bad Muskau, czyli w Mużakowie, około sześćdziesiąt kilometrów dalej. Tam nie było ani grupy samozwańczej, czyli tego ruchu obrony, obrony granic, ani polskich strażników granicznych. Czyli w sytuacji, gdy polska Straż Graniczna odmówiła przyjęcia jakiegoś człowieka, Niemcy pojechali sześćdziesiąt kilometrów dalej tam, gdzie polskiej Straży Granicznej nie było i w ten sposób wypuścili go do Polski. No, trudno tego podrzucaniem migrantów nie nazwać i mówimy o niemieckich mediach bazujących na niemieckim raporcie rządowym i na danych niemieckiej policji. Oni sami mówią nam o tym, że w ten sposób podrzucają właśnie migrantów. I wydaje mi się, że to jest ta sprawa opisana przez Die Welt, ona, ona uchwyciła sedno tego, tego kryzysu politycznego, bo jest tutaj wiele innych zagadnień, które mogą wzbudzać emocje. Jakieś zagłuszanie dronów przez niemieckie służby, generalnie zachowanie niemieckich służb na granicy, kompletnie niesymetryczne zaangażowanie państw, zaangażowanie polskiego państwa względem niemieckiego państwa na granicy. No, no to, że przez długi czas przedstawiciele polskiego rządu jako oficjalne dane przedstawiali dane płynące z Niemiec. To, że tak szybko zmieniła się polityka rządu, właściwie o sto osiemdziesiąt stopni zmieniła się polityka rządu względem tej sprawy w zaledwie no, w ciągu kilkudziesięciu wręcz godzin. Jest wiele kwestii, które tutaj mogą budzić uzasadnione mniej lub bardziej emocje, ale wydaje mi się, że ta jednostkowa sprawa, ona pokazuje, ona pokazuje sedno, sedno problemu właśnie. No bo Niemcy wypychają do Polski tych migrantów, którzy, których oni uznają za nielegalnych i przybyłych z Polski, których oni uznają za nielegalnych i przybyłych z Polski. Bo to, że będą się zdarzać przypadki ludzi, którzy będą w Niemczech nielegalnie i trafią tam przez Polskę, jest zupełnie oczywiste, bo Polska, choć jest państwem, które jest już celem migracji również, to przede wszystkim jest dalej państwem tranzytowym. Ci, tranzytowym. Ci ludzie przede wszystkim podążają właśnie do Niemiec. Problem polega jednak na tym, że ten zupełnie niejasny, niesformalizowany tryb, za pomocą którego Niemcy przekazują nam migrantów, opiera się właśnie na decyzji niemieckich służb i na ich, ich decyzji i ich zachowaniu, ich działaniu.
I wydaje mi się, że to po pierwsze wielu Polaków wkurzyło, wielu, to wkurzyło wielu Polaków bardziej niż właśnie niekompetencja po stronie jakiegokolwiek polskiego polityka, jakiegokolwiek polskiego rządu, ale to też wydaje mi się wzbudziło uzasadnione emocje, bo, bo, bo to może właśnie być sedno sprawy, to znaczy gdzie będzie leżał środek ciężkości decyzji na temat tego, kto może, a kto nie może wjechać na terytorium naszego państwa. Jaki będzie zakres kompetencji w europejskiej polityce państw w tym, w tym, w tym względzie, jaka, by, jaki, jaka będzie relacja Polski względem Niemiec przede wszystkim właśnie w ramach tego procesu. I Polska w ramach całego tego procesu politycznego związanego właśnie z tym zagadnieniem jest w absolutnie fatalnym położeniu. Przez wzgląd na kilka czynników. Partnerem kanału jest marka E T A, producent urządzeń A G D, między innymi stylowej linii Retro E T A Storio z gwarancją nawet do dziesięciu lat. Specjalnie dla widzów z kodem Polityka pięć otrzymujecie pięć procent zniżki na małe A G D marki E T A z kategorii dom, kuchnia oraz zdrowie i uroda. Szczegóły w opisie filmu. Migracyjna presja na Europę będzie nam towarzyszyła bardzo, bardzo długo. To jest zaledwie początek całego tego procesu. Ten temat polityczny jest istotny już od ponad dekady. W dwa tysiące piętnastym roku po raz pierwszy no, ten kryzys wybuchł z wielką mocą, ale ten temat będzie nam towarzyszył i przez kolejnych kilka co najmniej dekad, bo trendy demograficzne są absolutnie no, nieubłagane. Populacja Europy będzie starzeć się i będzie maleć z czasem, tymczasem do dwa tysiące siedemdziesiątego roku populacja Afryki ma się podwoić. No, podwojenie się populacji w tak krótkim czasie oznacza miliony młodych ludzi, często zdesperowanych ludzi, zdolnych do, do podejmowania wielkiego ryzyka z nadzieją na inne życie. Tymczasem już teraz społeczeństwa większości państw europejskich są przesycone migracją. I znów wracam tutaj do materiału sprzed paru miesięcy. Dziś, aby wygrać wybory, trzeba mieć często antymigracyjną postawę i dotyczy to, dotyczy to również europejskiej lewicy. Jak Europa długa i szeroka, porządek społeczny wisi na cienkim włosku z napisem proszę zatrzymać migrację albo zmienimy władzę. Obecny niemiecki rząd w kwestii migracji stosuje retorykę, która jeszcze kilka lat temu w ustach polityków A F D brzmiałaby no nieco szokująco. Generalnie okno politycznej poprawności w kwestii migracji bardzo szybko się przesuwa. Ten język bardzo szybko się radykalizuje. Też uważajcie na to, na jakie emocje dajecie się złapać, bo będzie to, na waszych emocjach będzie rozgrywany tutaj koncert przez, przez polityków. W każdym razie Niemcy do retoryki muszą doło-, dołożyć działania. Jeżeli establishment chce utrzymać się u władzy, musi wdrożyć takie działania, które pokażą społeczeństwu, że na serio chce zatrzymać migrację. I teraz wydaje mi się rzecz absolutnie kluczowa. Europejska polityka, oczywiście to będzie skrajne uproszczenie, ale ona w dużej mierze polega na tym, że w ramach danego zagadnienia pojawiają się grupy interesów, grupy państw, które starają się przerzucić koszty związane z jakimś zagadnieniem na ogół Unii Europejskiej, na ogół wspólnoty, by właśnie uwspólnotowić dane zagadnienie, jeżeli koszty są przede wszystkim po ich stronie.
I tak na przykład z perspektywy Polski dość oczywiste wydaje się, dość oczywiste wydaje się spostrzeżenie, że za infrastrukturę obronną na wschodniej granicy Unii Europejskiej w jakiejś części powinna zapłacić no właśnie Unia Europejska, czyli wszyscy powinni się na nią zrzucić, no bo przecież chodzi o obronę całej Unii Europejskiej. No i z innej perspektywy państwa narażone na te wielkie strumienie migracyjne, przede wszystkim z południa, z ich punktu widzenia naturalne jest spojrzenie, iż trzeba ten problem uwspólnotowić, że wszyscy powinni podzielić się problemem, jakim jest masowa nielegalna migracja. I nasz potężny problem polega na tym, że my w tej batalii jesteśmy w skrajnej mniejszości, nasz głos jest właściwie niesłyszany i optyka prezentująca przez Polskę i państwa naszego regionu właściwie nie przebija się w tej głównej dyskusji dotyczącej migracji, bo rzecz jasna polski rząd próbuje sprzedać zaostrzenie polityki migracyjnej i generalnie stawianie na obronę granic jako wielki sukces Polski w polityce europejskiej, ale to nie jest prawda, to znaczy my tak naprawdę w tej polityce z kretesem przegrywamy. Bo tak, polityka Unii Europejskiej polega dzisiaj na tym, by wypychać migrantów przede wszystkim do tak zwanych bezpiecznych państw trzecich, przede wszystkim właśnie w Afryce Północnej. To jest główny wydźwięk generalnie paktu migracyjnego. On wcale nie ma zachęcić migrantów do tego, by tutaj się osiedlali. Wręcz przeciwnie, on już jest sygnałem zmiany społecznej wynikającej z tego, że odsyłanie ludzi i generalnie nieprzyznawanie azylu ma być łatwiejsze. Oczywiście tam również znajduje się ten mechanizm tak zwanej obowiązkowej solidarności, czyli właśnie relokowania migrantów albo płacenia, jeżeli się tych migrantów nie przyjmie. Ale w każdym razie ta optyka Polski, bardzo specyficzna optyka Polski jest w tej, w tym prawie, w tym zestawie praw praktycznie nieobecna, bo my jesteśmy państwem granicznym, no ale ta charakterystyka naszej granicy jest zupełnie inna niż charakterystyka południowej granicy. Niby do Polski również przybyło masę ludzi w ostatnim czasie, ale to jest zupełnie inna migracja niż ta na zachodzie, na zachodzie kontynentu. Zresztą z danych Polskiego Instytutu Ekonomicznego wynika, że siedemdziesiąt osiem procent Ukraińców w wieku produkcyjnym, którzy przebywają w Polsce, pracuje. To jest wskaźnik wyższy niż dla Polaków i wskaźnik, który dla tej migracji podążającej często do zachodu Europy jest czymś zupełnie abstrakcyjnym. Takich państw, które patrzą na migrację w taki sposób jak Polska, jest mało, a znacznie więcej jest takich państw, które mają problem i chcą, by ten problem stał się problemem wspólnym. W Polsce pakt migracyjny krytykują absolutnie wszyscy, zarówno opozycja, jak i rządzący. No ale tylko pomyślcie, gdyby tak było w całej Europie, to to prawo nie mogłoby wejść w życie. Właśnie na tym polega problem, że to, co w Polsce jest opinią dominującą od prawa do lewa, W skali europejskiej polityki jest opinią marginalną i tutaj też właśnie nie chodzi o ideologiczną afiliację. Tu nie chodzi o to, czy to jest prawica czy lewica. W Hiszpanii rządzi lewica, we Włoszech rządzi prawica. Ale z punktu widzenia wszystkich państw południa kontynentu optymalnym rozwiązaniem jest to, żeby stworzyć centralne narzędzie do rozdystrybuowania migrantów po całej Europie, bo to z oczywistych geograficznych względów oni borykają się z problemami innymi niż my. Tu nie chodzi o ideologiczne, o to, czy to jest prawica czy lewica, tylko w gruncie rzeczy chodzi o geografię i rozwój gospodarczy. Południe chce uwspólnotowienia problemu, tak samo centrum, do którego migranci zmierzają, bo to centrum już jest migrantami przesycone. Mamy więc południe za wspólnym rozwiązaniem, to centrum za wspólnym rozwiązaniem i gdzieś na obrzeżach taki skraj Unii Europejskiej, który mówi zaraz, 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 ale my sobie tego nie życzymy. No i właśnie, co z tego, że sobie tego nie życzymy? I tu przechodzimy do bardzo, bardzo ważnego zagadnienia, bo moim zdaniem pakt migracyjny jest doskonałym, absolutnie perfekcyjnym przykładem obrazującym sposób reformowania Unii Europejskiej. W jaki sposób dochodzi do głębokich zmian w ramach Unii Europejskiej. Bo jeżeli słysząc reforma Unii Europejskiej myślicie o jakichś wielkich konferencjach, które zmieniają traktaty, o jakichś referendach, o jakichś spotkaniach, o jakichś doniosłych chwilach, to macie kompletnie mylną optykę na to, czym reforma Unii Europejskiej właściwie jest. Ona właśnie teraz zachodzi. Reforma Unii Europejskiej, która bardzo szybko zachodzi na naszych oczach, polega na takim procedowaniu zmian prawnych, które poszerzają kompetencje centralnych instytucji w Unii Europejskiej i procedowaniu zmian w taki sposób, które omijają konieczność głosowania jednomyślnie na forum Rady Unii Europejskiej. W tym wypadku pakt migracyjny w sposób bardzo istotny zwiększa kompetencje centralne instytucji europejskich. Tak naprawdę Unia Europejska będzie od tej pory centralnie zajmować się bardzo ważnym zagadnieniem dla przyszłości politycznej każdego państwa europejskiego i Europy jako całości. To jest znaczne poszerzenie kompetencji Unii Europejskiej i na żadnym etapie ta, to prawo, ten zestaw praw nie był głosowany za pomocą głosowania jednomyślnego. Najpierw na Radzie Unii Europejskiej głosowanie w tej sprawie przegrał rząd Mateusza Morawieckiego, kiedy na przykład decydowano, decydowano w jaki sposób ma być to prawo procedowane, czy kiedy dokumenty, czy, czy prawo wychodziło z Rady Unii Europejskiej do Parlamentu Europejskiego. Następnie, kiedy to prawo wracało z Parlamentu Europejskiego znów na forum Rady Unii Europejskiej, by uzyskać ostateczną decyzję, głosowanie w tej sprawie przegrał Donald Tusk, choć był absolutnie przekonany, wręcz taki buńczuczny, bardzo pewny siebie, że to prawo zablokuje. Nie zablokował i przeszliśmy do tradycyjnej przyśpiewki Polacy nic się nie stało, no bo i tak to prawo nie wejdzie w życie, ale sposób procedowania tego prawa, on, on właśnie w soczewce skupia to, w jaki sposób zachodzą zmiany w Unii Europejskiej, czyli stosowane są precedensy, precedensy polegające na tym, że proceduje się zmiany za pomocą Takiej ścieżki, która jeszcze kilka lat temu byłaby raczej no, nie do, nie do zastosowania, bo, bo w kwestiach, gdzie potrzebna byłaby ta kierunkowa decyzja Rady za pomocą większości, za pomocą jednomyślności, no ten krok jest po prostu nieobecny. Nie było go przy tej procedurze. No dobrze, ale właściwie dlaczego ja mówię o pakcie migracyjnym w kontekście tego, co dzieje się na polskiej zachodniej granicy? Otóż właśnie dlatego, że wydaje mi się, że te sprawy się bezpośrednio łączą, bo ich wspólnym mianownikiem jest to, gdzie leży decyzja dotycząca tego, kto może, a kto nie może przebywać na terytorium danego państwa. Kto o tym tak naprawdę decyduje? I to jest, wydaje mi się, trochę taki balon próbny, bo tutaj jeżeli my zaakceptujemy sytuację, w której decyzja, decyzją niemieckich służb ktoś staje się problemem już Polski, a nie, a nie Niemiec. My nie chcemy tego człowieka, weźcie go sobie, on na pewno przyszedł z Polski. I na dodatek, jeśli to wszystko dzieje się w ramach takich procedur, w których jeżeli polska straż odmawia, niemiecka, niemieckie służby jadą po prostu sześćdziesiąt kilometrów dalej i tam wypuszczają gościa przez granicę, no to my de facto w ten sposób tracimy kontrolę nad własnym terytorium, tracimy kontrolę nad granicą. W kwestii migracji, przede wszystkim w kwestii paktu migracyjnego, polska opinia publiczna jest nagminnie oszukiwana. W czasie kampanii wyborczej oszukiwał was zarówno Rafał Trzaskowski, jak i Karol Nawrocki. Oszukują was ci, którzy mówią, że, w pakcie, że Polska jest wyłączona z działania paktu migracyjnego ze względu na Ukraińców. Ot tak, z automatu. Rafał Trzaskowski w czasie kampanii wyborczej był taki moment, w którym zaczął mówić o tym, że dziesięć lat temu, gdy był wiceministrem, on przeforsował tego typu zapisy. No, pakt migracyjny został uchwalony w ubiegłym roku. Cała ta gadka o tym, że Polska jest wyłączona z obowiązywania pa- z paktu migracyjnego ze względu na Ukraińców, to jest oparte wyłącznie na retoryce i na, jakiejś, na jakimś dealu politycznym. To nie jest coś, co wynika z prawa, o czym wprost mówi Komisja Europejska. Wprost, zupełnie wprost o tym mówi Komisja Europejska. Ale oszukuje was też druga strona. Oszukuje was też druga strona, która na skomplikowany problem, z którego bardzo trudno znaleźć jest rozwiązanie, że proponuje wam rozwiązanie banalnie proste, jak na przykład prezydent elekt, jak Karol Nawrocki, który mówi jednostronnie wypowiem pakt migracyjny. No i cześć. No i, no i sprawa załatwiona, prawda? Tylko w jakim trybie, w jaki sposób prezydent Polski może jednostronnie ogłosić, że dane prawo Unii Europejskiej nie obowiązuje? Jak, w jaki, w jaki sposób to ma się niby zadziać? Oczywiście, my możemy udawać, że tego prawa nie ma. My możemy udawać, my możemy tego prawa nie respektować. I właśnie dlatego w to prawo wpisano, że albo przyjmujemy migrantów, albo płacimy. I w sytuacji, kiedy netto pieniądze płyną z Brukseli do Polski, a nie na odwrót, takiego potrącenia ewentualnego pieniędzy ze względu na nieprzyjętych migrantów nie da się uniknąć. Jeżeli Komisja Europejska zdecyduje o tym, że trzeba Polskę ukarać za nieprzyjmowanie migrantów, to ma do tego podkładkę prawną, ma do tego możliwości. I oczywiście instytucją odwoławczą mogłyby być tutaj sądy. I tutaj sprawa jest rzeczywiście skomplikowana. Można w, na dwa sposoby na to patrzeć. No bo z jednej strony ta sprawa rzeczywiście jest niejednoznaczna. To znaczy zarówno zakres kompetencji, traktatowy zakres kompetencji instytucji Unii Europejskiej i państw członkowskich, jak i sposób procedowania tego prawa, no sprawia, że ta sprawa, sprawia, że ta sprawa mogłaby być niejednoznaczna. Ale druga strona medalu jest taka, że instytucje Unii Europejskiej, w tym te sądowe, w tym Trybunały Europejskie, są na pierwszej linii frontu poszerzania kompetencji instytucji europejskich, w tym własnych kompetencji względem innych instytucji, w tym na przykład względem innych instytucji sądowniczych, nie tylko względem tych polskich, ale generalnie względem innych europejskich czy państwowych instytucji. Więc szanse na to, że tam udałoby się, że Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej na przykład podważyłby pakt migracyjny, no szanse na to są bardzo małe. Czyli tak, migracja będzie bardzo istotnym tematem politycznym w Europie na przestrzeni najbliższych dekad. Tymczasem już teraz większość państw europejskich jest przesycona migracją i ze względu na utrzymanie porządku społecznego i politycznego dąży do uwspólnotowienia tego tematu, przeniesienia ciężaru, tak naprawdę wypchnięcia problemu poza swoje granice. I powstało ku temu już odpowiednie prawo. I to jest właśnie, wydaje mi się, również to, co dzieje się na zachodniej granicy Polski, jest właśnie symptomem tegoż szerszego procesu. To znaczy Niemcy mówią, nie chcemy tego człowieka, to jest teraz wasz problem. Proszę go sobie zabrać, bo on na pewno przyszedł do nas z Polski. I pakt migracyjny wchodzi w życie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. W kwestii tej wielkiej, naprawdę bardzo poważnej międzynarodowej rozgrywki o wielką stawkę, jaką jest ta, jaka jest walka o przyszłość polityki europejskiej względem migracji, polska polityka ma wam do zaproponowania głównie igrzyska i zakłamywanie rzeczywistości. Ale w tym wszystkim warto nie tracić z oczu tego, co moim przynajmniej zdaniem jest sednem całego tego zagadnienia, czyli gdzie będzie leżeć decyzyjność w tym obszarze. Od kogo będzie zależeć to, kto i na jakich zasadach ma przebywać na terytorium, na danym terytorium. Bo z jednej strony wydaje się, że to jest dość absolutnie fundamentalna, podstawowa funkcja państwa, ale z drugiej strony większość państw Unii Europejskiej chce centralnego rozwiązania, by swoim problemem się podzielić. Ta sprawa już rozsadza strefę Schengen, a to jest dopiero początek. Znów jesteśmy dopiero na początku całego tego procesu. I oczywiście instytucje Unii Europejskiej są absolutnie zobiektywizowanym, technokratycznym narzędziem służącym do konstruowania polityki na kontynentalnym poziomie i w żadnym wypadku nie wtrącają się w wewnętrzną politykę poszczególnych państw członkowskich. Ale jeżeli mamy już to bardzo istotne zastrzeżenie za sobą, to warto zastanowić się nad jeszcze jednym scenariuszem. Co jeżeli ten mechanizm obowiązkowej solidarności, jeszcze raz, kto wymyślił tą nazwę? Kto wymyślił nazwę obowiązkową, obowiązkowa solidarność? Co jeżeli ten mechanizm, że albo przyjmuje się migrantów, albo się płaci, będzie instrumentalnie wykorzystywany do nacisku i do ingerencji w wewnętrzną politykę poszczególnych państw członkowskich, szczególnie takich jak Polska, podatnych w tym obszarze. To znaczy, co jeżeli dopóki będzie rządziła jedna opcja, problemu nie będzie, a jeżeli zmieni się władza, co jest naturalne w demokracji, problem nagle się pojawi. I warto się zastanowić, jak my chcemy na to zareagować. Nie my Platforma, nie my rząd, nie my Lewica, nie my Konfederacja, nie my PiS, tylko jak my chcemy podejść do tej sprawy jako państwo, jako społeczeństwo. Jak mamy nie dać się rozgrywać? Jak czasami powstrzymać się od tego, by uderzyć w przeciwników politycznych, gdy nadarza się okazja, ze względu na rację stanu, bo jest coś wyżej. To znaczy, wydaje mi się, że mamy tutaj wszystkie klocki do tego, żebyśmy my jako społeczeństwo i państwo byli rozgrywani za pomocą tematu migracji koncertowo. Są, są dźwignie finansowe, są emocje, są, emocje będą rozkręcane do, do granic możliwości. I szczerze mówiąc, no, wydaje mi się, że warto właśnie zadać chociażby to pytanie, jak, w jaki sposób przenawigować przez ten kryzys w tym temacie, mając na względzie polską rację stanu, nawet jeżeli to pytanie miałoby być pozostawione bez odpowiedzi. To niech ono przynajmniej wybrzmi. Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia.